Potrzebuję Jezu Cię, gdy otwieram oczy swe, by od razu szukać Cię, przejść zwycięsko przez ten dzień. Potrzebuję Jezu Cię, gdy wokoło burza jest, kiedy świat napiera mnie, aby poddać jemu się, by opuścić ogień ten, co wypalić miałby mnie, i by poddać złemu się, na łatwiejszą drogę zejść. Potrzebuję Jezu Cię, gdy spokojny przyjdzie dzień, gdy niczego nie brak mi, czujność chciałby uśpić zły, a przecież im większy ból, śpiewamy, tym bliżej Bóg. Potrzebuję Jezu, byś nie pozwolił zasnąć mi. Potrzebuję Jezu Cię, gdy brakuje czasem sił, by nie wstecz, lecz naprzód iść, zawsze w odpocznieniu Twym. Potrzebuję Jezu Cię, kiedy swoich sił mam w bród, gdy myślę, że radę dam, a zwycięstwo w Tobie mam. Potrzebuję Jezu Cię, by miłować dzieci Twe, taką miłość dajesz Ty, co da życie za przyjaciół swych. Potrzebuję, Panie, byś też miłować wrogów swych, patrzeć na nich tak jak Ty, gdy widziałeś z krzyża ich. Potrzebuję Jezu Cię, kiedy oczy zamknę swe, Ojciec przyjmie tylko Ty, w którym Ty żyjesz dziś.